Cześć, witam was w drugim odcinku z gry Zagrajmy w grę Chuchel. A dzisiaj, słuchajcie, mamy ptaki i to jest marzenie Chuchela. Dobra, musimy sobie wybrać jakiegoś, słuchajcie, tutaj ptaka, bo to jest drugi odcineczek tej giereczki Chuchel. Dobra. Bierzmy tego. Mam nadzieję, że będzie dobrze latał. Okej, polećmy nim. Wow! Ale dziwna gra. Co nie, ręka, nie, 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 nie. A, zabrała nam wiśnię i musimy ją, słuchajcie, dogonić, tą wiśnię. Trochę mi ciężko lecieć na myszce, ale to jest marzenie Chuchela, latanie. Marzenie Chuchela to było lataniem, on od zawsze marzył latać. Jezus, nie. O, dobra. Okej, o nie. O, trampolina, natomiast co jak mnie odbiło? Aha, mogę też zrobić tak, że tak stać, nie? Jakieś potworki tu są głupie, proszę. Okej. Aha, że tak mam przelecieć, dobra. <clears throat> Ciekawe, słuchajcie, gdzie <clears throat> ziemniak się znajduje w tej chwili. Przepraszam, ale troszeczkę jestem chory, to będę kasłać. <clears throat> O, teraz do góry nogami. <clears throat> Tak dziwnie właśnie mówię, bo jestem chory. Nie. Co to jest? Coś mi na ekranie wyskakuje. O! Ta gra kosztuje chyba 15 zł na Steamie, czy tam ileś. 16 chyba. O nie, 18 zł na Steamie ta gra kosztuje. Nie jest to jakoś dużo ani mało, po prostu tak średnio. Możecie sobie ją kupić na Steamie za 18 zł. Wow! O! Dziękuję bardzo, potworku, że mnie zjadłeś. Nie, nie, nie! Aaaa! <coughs> Ja już się nie dam was zjeść. No dlaczego od tego zawsze gościa? No znowu! Znowu ten gość mnie zjadł. O, na spację też da się latać. Dobra, ja, słuchajcie, na spację latam. Bo na myszce mi niewygodnie. Ale w sumie na myszce, na myszce. A, nie, no dobra. To w takim razie nie wydać teraz mojej myszki, bo na spacji lecie. No a ja ostatni byłem. Już ostatni gość był. Ja nie wiem jak.
Goście, proszę. Błagam was. Darujcie mi życie, proszę. Nie, okej. To jest drugi odcinek już z Czuczela. W sumie mało będzie odcinków. Szczuczela. Nie. A, o! Dobra, udało się. Ten akurat był dobry gość. <clears throat> Teraz jesteśmy w jakimś kosmosie. Dobra. Jesteśmy w jakimś kosmosie znowu. I tu potworki sobie latają. Nie wiem, jak w ogóle on... Ale dobra, mniejsza z tym. Latajmy na spacji. Chyba będzie łatwiej na spacji. I teraz nie widać mojej myszki. A znowu widać ją. O dobra, nie widać mojej myszki, bo gram teraz na spacji. Nie na myszce. Sorki, że nie mam mikrofonu, bo mój kot przegryzł kable. Nie wiem, czy wam o tym mówiłem, czy też nie, ale mi przegryzł kot kable. O, jest ziemniak! Mamy słuchajcie ziemniaka. Jest ziemniak. Nie. <coughs> Nie. To nie, w jakimś potwory wleciałem w ogóle. Bo... Co? Dzisiaj będzie dłuższy odcinek z Czuczela. Co ty robisz, gościu? Zwariowałeś. <coughs> Przepraszam. Okej, idziemy po czereśnie. Nie, nie dotykaj tej wiśni, ziemniak. Ziemniaku. Jakaś mysz zamiast ziemniaka. Czuczel to pochodzi nazwa od czereśni. O nie, to jest bomba, to jest bomba. To jest wiśnia bomba. Nie, nie dotykaj tego, Czuczel. Nie dotykaj tego. Który mamy rozdział? Ten. Ten mamy rozdział. Okej. W ogóle mamy raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. 7 rozdziałów przeszliśmy. <clears throat> Dobra, a więc kolejny będzie taki rozdział. Nie wiem, co to jest. Okej. Czuczel! Się bije z ziemniakiem. Dobra. Zaczynamy kolejną przygodę Czuczela. Zobaczmy, co my tu mamy. Wiśnia wylądowała na lampie. Nie wiem, gdzie jest Czuczel ogólnie. Zapukajmy do skorupy ślimaka. Może coś nam podpowie? O, o, o! O, ślimak! Ślimak! Cześć, ślimaku! Dobra. <clears throat> Okej, co tu mamy? Mogę zjeść tego ślimaka albo czereśnie, co?
Okej. Potrzebujemy medali, to dostaniemy tabletkę. Dwóch medali to napój, a tam to coś. Dobra, to weźmy to, zróbmy. Możemy się uśmiechnąć? Okej. Ale wolna cutscenka. Mega są wolne cutscenki w tej grze. Serio. O, coś nam się pojawiło. Tetris, Pac-Man. A nie, to jest Tetris. To jest jakiś Android, Pac-Man i Tetris. Zobaczmy pierwszy, czyli Androida jakiegoś. Strzelanie w roboty czy coś. Czy to są gry? Będziemy grali w Pac-Mana później i w Tetrisa. Chuchel Pac-Man! Pac Chuchel. Dobra, Pac Chuchel. Okej. Wejdźmy na te sprężynki. Okej. Dobra. No i co? Aha. Bo mamy tak zrobić. Aha, mamy łapać te krople. Pyk. Teraz zielone. Zieloni. Pyk. Ale się ciężko steruje, naprawdę, mówię wam. A teraz ty. Pyk. <gasps> Ło! Dobra, mamy już. Czerwony jak mięso. Albo jak krew. Chuchel krew. Dobra. Chuchel ma na sobie krew. Okej. Już, słuchajcie, wygraliśmy. A co to jest? O, jeszcze więcej mamy potworków do zabicia. Super. Po prostu super. Oj, nie! Ej, zielony mi spadł tak trochę. Pyk. Pyk. I ten też spadł. Dlaczego? Bo ja go uderzyłem niewłaściwym kolorem? Czy co? Nie wiem. O nie. Nie wiem. Nie! O kurde, spadłem ze sprężyn. Chuchel, zakładaj te sprężyny. No nie, znowu mnie przewalowało. <clears throat> Dlaczego? Pyk. No. Dobra. Okej, mamy. <clears throat> Czy jeszcze będzie jedna fala potworów chociaż? <clears throat> O nie, jakiś boss jeszcze. Mamy bossa. Pewnie w Nie, w Pac-Manie na pewno nie będzie bossa. Aha, czarny nie odmienia. Pyk, uderzmy go. Okej, WASD można sterować, to ja myszką nie steruję.
Pyk, pięknie. Super, teraz niebieski. Aha. No, co? <coughs> Okej. O kurde! <clears throat> Jaki typ pomocny. Jaki mocny typ. Nie, chciałem go ominąć. A za daleko wszedłem tam. No znowu. Kurde, jeszcze tak będzie robił, nie? To jest wkurzające. O tak! Mamy go! Wreszcie! Zielony. Tak, czarny może być. Zielony. Pyk. Pięknie! No i boss, słuchajcie, pokonany na 3 hity. <clears throat> Coś z tego bossa to teraz się wykluwa. Ogólnie gra się myszką, można też klawiszami na klawiaturze grać. Okej. 10 minut już trwa odcinek. Dobra. Możemy coś zjeść. <clears throat> Pewnie będziemy musieli zdobyć tabletkę, żeby ściągnąć wiśnię, ale na początku spróbujmy sobie tej babeczki, tego deseru. Później sody i tabletki. Jak się wypiął. Mamy babeczkę. No i zjedźmy ją. Pewnie tabletkę trzeba mieć. Oczywiście, bo teraz do wiśni nie dosięgnie pewnie swoimi rękami. Nie dosięga do wiśni. Jak teraz się odmieni w normalnego czuczela? A, o tak. <coughs> A gdzie ten ślimak? Chyba uciekł przed czuczelem, tak mi się wydaje. O, wrócił. O Boże. Jak długo trwają te kacenki w ogóle. Okej. Zróbmy uśmiech znowu. Okej, dobra. No i dawajmy kolejną grę. Kolejna gra to będzie Pac-Man. Idziemy do Pac-Mana. O, teraz dywan inaczej idzie. <coughs> Okej. Jestem chory, słuchajcie. <coughs> O kurde, Pac-Man mnie zjadł. I grób. Grób mi postawili, super. <coughs> O co w tym Pac-Manie chodzi? Nie mogę tego... A, że Pac-Man to musi zjadać, a ja muszę później wiśnie zjeść. Ej, ja nie kieruję tam, gdzie chcę kierować. O, dobra. Pyk. Pyk. Okej.
Dobra, pięknie. <clears throat> Możemy też pewnie WSD kierować tym czuczelo Pac-Manem. No, okej. Tak, WSD możemy. Dobra, wsadem. Was. Wastem możemy. Wow, kurde, gość mnie goni, gość mnie goni. A co to za eliksir? Wiśniowski jakiś. Wow, jakiego farta miałem? Jakiego miałem farta? Dobra. Ej, w ogóle ciekawe, ile to będzie map. W ogóle jesteśmy w jakimś kocie, to zauważyłem dopiero. Ja chcę wziąć ten eliksir. <coughs> Co robi ten eliksir? Aha, zamienia mi to w wiśnie, a Pacmany to ja mogę sobie zjadać. Okej. Druga mapka <clears throat> w Pacmanie wykonana. Okej, teraz w napisie Czuczel będziemy biegać. <clears throat> Okej. O, mamy wszystko zamienione w wiśnie. Kolejne bierzemy. <clears throat> Ile tutaj jest eliksirów? Jeszcze te eliksiry się odradzają, co? Czemu tak dużo ich jest? Jeszcze one się odradzają normalnie. Okej. Do U biegnę po wiśnie i potem... Kurde, po to weź. Idź. Wow. Pyk, pyk, pyk. Dobra, kolejne weźmy. Okej. Dobra. Wow! I naprawdę fajna ta gra. I mega fajny ten Pac-Man. Ja lubię grać <coughs> Pac-Mana. Czemu jeden Pac-Man jest taki zielony? Może jak za dużo tego zrobię, to jest zielony, albo po prostu. Ja, słuchajcie, nakręcę może odcinki z Pac-Mana. Co wy na to, żebym nakręcił odcinki z Pac-Mana? Piszcie, słuchajcie, w komentarzach, czy chcecie mieć odcinki z Pac-Mana. To już będzie ostatnia scena, którą będziemy robić w dzisiejszym odcinku. Czyli te wszystkie właśnie gry. Napiszcie w komentarzach, czy chcecie odcinki z prawdziwego Pac-Mana.
Jak napiszecie, że hashtag Pacman, napiszcie w komentarzach hashtag Pacman i wtedy przypnę wam serduszko, to znaczy, że chcecie więcej Pacmana, a jak nie napiszecie, to znaczy, że nie chcecie więcej Pacmana prawdziwego na kanale. Okej, jeszcze tam są wisienki. Nie, jeszcze dwa mi zostały. I pięknie. No i mamy wykonany Pac-Man. Za długie te odcinki z Chuchela, powiem wam szczerze. Naprawdę są za długie. Zjedzmy sobie tego. Drinka wypijmy. Wypijmy drinka. <clears throat> Zobaczymy, co robi drink. Dobra. Drinka zróbmy. Znaczy, wypijmy go oczywiście. Dobra. Nie zróbmy. Wypijmy go. What? Co to jest? Jaka muzyka? Dziwna. A jeśli chcecie odcinek z kamerką, to zostawcie łapkę do góry. Jak będzie 5 łapek do góry, to odcinek z kamerką leci. <coughs> Pod tym filmem oczywiście 5 łapek. Okej. Dobra, zobaczmy tą ostatnią grę, czyli Tetris. Zobaczymy, o co chodzi w Tetrisie. Nigdy, nigdy nie grałem w Tetrisa, tylko jakąś nową wersję. Rok temu grałem. W Tetrisa Effect. W Tetrisa Mass Effect. Coś takiego. Od 7 lat. No biegaj, biegaj. Czuszel. Nie. Jeśli chcecie odcinek z mojej znajomej świnki Peppy, bo jest taka gra moja znajoma świnka Peppa, to zostawcie łapkę do góry, chociaż muszę najpierw ją kupić. Patrzcie, wow, jak fajnie się steruje tutaj, wow. Mega. Nie wiedziałem, że tak będzie się sterowało, tylko proszę, nie spadajcie klocki na mnie. Ja steruję wsadem. <coughs> Dlatego, że nie umiem tak dobrze myszką sterować. Jak się obróciło w idealnym momencie tamten czerwony klocek. No jeden klocek, nie. O, ja też występuję w tym Tetrisie, la la la. O, ej, utknąłem w jednym klocku.
Jak wysoko mogę skakać w ogóle? Dobra, skaczę na klocek. O kurde! Nie, zgniotło mnie! Ale dobra, zapisało się na szczęście. Ale patrzcie, galaretka pomarańczowa została Chuchela. <clears throat> Na tym zielonym bloku właśnie. Okej. Dobra. No co, koniec tego Tetrisu? Bomba! Bomba! Juhu! Odgniotła mnie. Bomba! Lepiej się odsuńmy od tej bomby. Kolejna bomba tutaj. Bomba. <clears throat> O, kolejne bomby! <clears throat> Jaka fajna muzyka jest. Kolejna bomba. I w ogóle te bomby popychają klocki. What? Okej. Jaka gigantyczna bomba! Ja nie mogę, ile bomb. Co? Naprawdę? Czemu to tak jest? O, mamy wiśnię, mamy czereśnię zdobytą. Mamy trzeci medal. Zobaczmy to, co to w takim razie trzeci medal robi. Dobra. Wybierzmy tabletkę. Mamy tabletkę. O, to są te ręce. Czemu całuję swoje bicepsy? Okej, teraz chyba możemy tutaj tego użyć do ściągnięcia wiśni. Nie była lampa, tylko jakiś hak. Albo lampa, która się tak, wiecie, poniża w dół. <coughs> Ślimaku, nie możesz mu podać tej czereśni? O, jest! Gdzie są ręce Chuchela? O, on jest SpongeBobem! Potrafi tak zrobić. O nie, tyle się napracowaliśmy przy zdobyciu tej czereśni, a wiśnia mi zabrała i dała <coughs> w zamian czereśni ziemniaka. O, to są wszyscy bohaterowie! Czyli Tetris. A nie, z Tetrisu to nie ma, bo tam nie było postaci w Tetrisie. Dobra. Dobra, słuchajcie. Dalej to będzie koniec. Jeśli jesteście ciekawi, co tam się kryje, to oglądaj kolejny odcinek Chuchela, trzeci. No i pa.